Rozmowa dnia, Anna Trzcińska, dzień dobry. Tarcza antykryzysowa ma chronić pracodawców i pracowników, być konkretnym wsparciem na rynku pracy. Czy już działa? Gościem programu jest Artur Janas, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Panie dyrektorze, czy koronawirus uderzył w rynek pracy?
To znaczy, gdyby patrzeć na statystykę, to nie. To, co mówię, jest zaskoczeniem, ale taka jest prawda statystyczna. Jeżeli chodzi o miesiąc marzec, mieliśmy do czynienia, ku naszemu też zaskoczeniu w naszym województwie, ze spadkiem liczby bezrobotnych, niedużym, co prawda tysiąc osiemset osób, ale jednak. Niemniej jednak już są sygnały twarde, też mówię o statystyce, że jeżeli chodzi o zapowiedzi zwolnień grupowych, li-, liczby zapowiedzi i osób, których to dotyczą te zapowiedzi, to mieliśmy pięciokrotny wzrost tego wskaźnika w stosunku do roku ubiegłego. Oznacza to, że jeszcze nie weszliśmy w jakąś fazę kryzysu rynku pracy, ale wyczuwa się atmosferę wyczekiwania wśród przedsiębiorców, że zwolnienia dopiero nastąpią.
A panie dyrektorze, a pięciokrotny wzrost to jest rzędu osób kilkadziesiąt, kilkaset, kilka tysięcy?
I być Nie, kilkaset osób, dotyczącej czterystu pięćdziesięciu w tym roku, czterystu pięćdziesięciu pięciu osób, a w ubiegłym roku stu jedenastu. Także w liczbach nie są to duże liczby, jednak dynamika zmiany jest duża.
A pan, mówi pan, że pracodawcy czekają, że właśnie zastanawiają się, co tak naprawdę robić w sytuacji, kiedy nadchodzi kryzys i jest czas epidemii. Na stronach urzędu już jest pełna informacja o tarczy antykryzysowej. Czy to oznacza, że jeżeli jest pełna informacja na stronach, to również tarcza już zaczęła działać?
To znaczy tarcza już działa, znaczy tym takim materialnym potwierdzeniem tego faktu jest to, że wpłynęło już do nas sto pięć wniosków od pracodawców na pomoc tarczy. Łączna kwota to szesnastu mil-, dotyczy szesnastu milionów złotych i pozytywnie zostało oce-, o-, o-, ocenionych dziewiętnaście wniosków na kwotę sześciu milionów złotych. Myślimy, że to jest dopiero bardzo skromny początek, bo z danych innych województw i krajowych wynika, że tych wniosków będzie znacznie więcej i jest złożonych znacznie więcej już. Przy czym to dotyczy to wielu form.
To znaczy można podzielić generalnie istotę tarczy tej antykryzysowej, że jest to wsparcie przede wszystkim dla przedsiębiorców. Ono w tle ma bezrobocie, które może się pojawić na skutek tego, tych działań, które nie, nie byłyby podjęte teraz.
A panie dyrektorze, oznacza pan, czy to oznacza, że jeżeli wsparcie dla przedsiębiorców, to również dla pracowników, czy nie?
De facto i dla pracowników, ponieważ to ma chronić zatrudnienie. Generalnie ten program, bo nazwijmy tarczę programem, jest w odróżnieniu od tego, co dotychczas robiły urzędy pracy, nakierowany wprost na przedsiębiorców i to i małych, i dużych. I co za tym idzie? Po to, żeby ustabilizować zatrudnienie, żeby nie zwalniać. A jeżeli już, to ograniczyć skalę zwolnień. I, I to, co się stało na koniec marca tego roku, to bym ocenił, że jest to wynik bardzo racjonalnej postawy przedsiębiorców, którzy wiedząc, mając w pamięci ogromne trudności z pozyskaniem pracowników w ostatnich miesiącach, powstrzymują się od radykalnych decyzji, ponieważ liczą na to, że i ta pomoc, i być może sytuacja związana z rozprzestrzenianiem się tej choroby ulegnie pewnej stabilizacji i w związku z tym to, co jest najcenniejsze, to są pracownicy, starają się ich chronić. Krótko mówiąc, biorą to jakby na siebie.
Są różne formy pomocy. Tarcza oferuje różne formy pomocy. O co pytają pracodawcy? Na co składają wnioski? Co jest najbardziej, najbardziej potrzebne, popularne?
Najbardziej popularne są wnioski dotyczące umorzeń składek zusowskich i one dominują. Następnie to są wnioski dotyczące pokrycia części kosztów wynagrodzenia pracowników. Ja myślę, że oczywiście w stosunku do skali problemu, która występuje i wystąpi raczej, ta tarcza jest pewnym takim hamowaniem wyjścia części ludzi z rynku pracy na trwałe. Czy okaże się skuteczna, to jest zupełnie odrębna sprawa, dlatego że mówimy o makroekonomii. Znaczy, czegoś takiego, co w tej chwili się dzieje na rynku, nikt nie przeżywał. To znaczy mamy zamrożenie popytu i zamrożenie podaży.
Jakby zamrożenie gospodarki. I w związku z tym to, co tarcza da, to pewne, pewne złagodzenie dla części grup przedsiębiorców, ale w sumie nie będzie w stanie dźwignąć całości problemu związanego z zatrudnieniem w całej gospodarce.
No ale teraz urzędy pracy stają się bardzo ważnymi urzędami w tej sytuacji, której nikt nie przewidział i nikt jej jeszcze nie przeżył, panie dyrektorze. Chodzi tutaj o to, że raz organizujecie pomoc, jaką daje tarcza, dwa, musicie też um, przygotować się na, na rosnącą liczbę osób bezrobotnych. Zmieniacie priorytety. Co teraz będzie priorytetem, jeżeli chodzi o pracę urzędów pracy?
Jeżeli chodzi o pracę urzędów pracy, absolutnie priorytetem będzie pomoc pracodawcom i pomoc osobom jeszcze pracującym. Znaczy to jest radykalne odejście znaczy od priorytetu związanego z, z osobami bezrobotnymi. Już pewnym przykładem tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o sposób funkcjonowania działalności urzędów pracy, jest to, że mamy ogromne przyhamowanie działań aktywizujących w stosunku do bezrobotnych w tej chwili zatrudnionych, przepraszam, zarejestrowanych. Całe środki, w tym środki wspólnotowe, które są używane w programach operacyjnych, są gromadzone po to, aby powstrzymać zwolnienia, pod-, podtrzymać zatrudnienie i nie dopuścić do masowych rejestracji. To, czy te priorytety nie ulegną zmianie w drugim półroczu, to jest odrębna sprawa, dlatego że to byłoby bardzo optymistyczne, że ta tarcza powstrzyma procesy zachodzące w gospodarce i nie doprowadzi do wzrostu bezrobocia. Chciałbym przypomnieć, że co do skali już mieliśmy za naszego życia zawodowego już takie zdarzenia, pierwsze związane z transformacją lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, gdzie nagle praktycznie z zerowego stanu bezrobocia pojawiło się trzy i pół milionowe bezrobocie i stopy bezrobocia przekraczające dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Następnie kryzys połowy lat tej ostatniej dekady doprowadził do tego, że w naszym województwie mieliśmy przeszło dwieście dwadzieścia tysięcy bezrobotnych i musieliśmy sobie z tym poradzić, a nie było technologii, nie było środków. To, co działa trochę na korzyść tej sytuacji, jeżeli w ogóle można mówić o jakichkolwiek korzyści, korzyściach, to jest Fakt, że wchodzimy w ten kryzys z bardzo niskim bezrobociem. Takiego niskiego bezrobocia, jakie było w ostatnich miesiącach roku poprzedniego i w początku tego roku jeszcze nie mieliśmy. Nie tylko my, ale cała Europa.
A czy są, panie dyrektorze, czy są oferty pracy, czy są branże, które, które na tej sytuacji, jaką obserwujemy, zyskują?
To znaczy w tej chwili za szybko by jeszcze mówić o zmianie struktury działalności gospodarczej oraz zmianie struktury zatrudnienia. Widać, że są oferty tradycyjne w obszarach budowlanych, handlu, poszukuje się magazynierów, piekarzy, rzeźników i ludzi do transportu, ale tych ofert w tej chwili jest wielokrotnie mniej niż było w odpowiednim okresie roku ubiegłego. To, co może jeszcze złagodzić najbliższy, mówię najbliższe tygodnie, to tradycyjnie wiosna była wiosną wzrostu zatrudnienia na rynku pracy, związane z rolnictwem, budownictwem, turystyką. No ale teraz mamy sytuację zupełnie nietypową, tak jak już wspomniałem, dotyczącą zamrożenia popytu i zamrożenia podaży.
Ale pytań jest bardzo dużo. Pytania kierują i pracodawcy, i pracownicy, kierują pytania do urzędu. Oczywiście można to robić tylko zdalnie, czy można przyjść?
Znaczy w ostateczności można przyjść, ale ze względu na problemy profilaktyki zdrowotnej i klientów, i pracowników zalecane jest posługiwanie się kanałami informatycznymi i myślę, że to jest i bardziej praktyczne i też przy, przyspieszy proces otrzymywania środków. Także w ostateczności my nie odmawiamy przyjęcia kogokolwiek, czy formy papierowej wniosku, lecz to w uzgodnieniu z, z resortem rodziny i pracy oraz rozwoju generalnie sugerujemy, mocno sugerujemy użycie kanałów informatycznych do składania wniosków.
A informacje są. Informacje są we wszystkich urzędach pracy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Artur Janas, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Toruniu, był gościem programu. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję Państwu.